Zrzeszenia Ludowe Zespoły Sportowe w Tarnowie Jerzy Bąk melduje gotowość ekip powiatowych do rozpoczęcia 15. Małopolskich Igrzysk Zrzeszenia LZS Wojnicz 2014. Baczność! Do hymnu!
Raz, raz.
Trwało, nie trzymało. Do hymnu! Spocznij! Proszę o zabranie głosu przewodniczącego Małopolskiego Zrzeszenia Ludowe Zespoły w Krakowie, pana Jacka Dońca.
Przepraszam bardzo, pana burmistrza poprosimy tutaj, gospodarza dzisiejszych zawodów. Bardzo proszę, panie burmistrzu.
Witam, szanowni Państwo, witam serdecznie wszystkich Państwa na dzisiejszych igrzyskach. Szczególnie serdecznie witam przedstawicieli Małopolskiego Stowarzyszenia Ludowe Zespoły Sportowe. Witam serdecznie wszystkich zawodników. Życzę zdrowej sportowej rywalizacji, osiągnięcia jak najlepszych wyników, a przede wszystkim, żeby te dzisiejsze igrzyska dla wszystkich szczęśliwie się zakończyły. Życzę Państwu, abyście wyjeżdżając z Wojnicza wynieśli jak najlepsze wspomnienia. Życzę wszystkiego dobrego.
Po raz drugi jesteśmy na obiekcie Olimpii Wojnicz. 7 lat temu gościliśmy tutaj, zostaliśmy doskonale przyjęci. Myślę, że dzisiaj również taka sama gościnność już widać po panu burmistrzu i życzymy czystej sportowej walki, jak najlepszych osiągnięć i wyników. Zwycięzcy dzisiejszych zawodów w poszczególnych kategoriach będą w finale ogólnopolskim naszego zrzeszenia.
W Słubicach, a dzień to dokładnie będzie podane. 15. Igrzyska Małopolskiego Zrzeszenia LZS uważam za otwarte.
A teraz zapalimy znicz. Biegnie to były zawodnik, obecny działacz klubu Olimpii Wojnicz, pan Jarosław Krajewski. Znicz został zapalony i prosimy inspektora dalszego imprezy.
Jeżeli nikt z gości nie chce zabierać już głosu.